Nie wiesz, kto to wysłał, ale zauważyłeś, że było coś więcej niż tylko obraz. To nie była tylko zdjęcie, to było prawie jak obecność. To rodzaj rzeczy, która przychodzi bez zapowiedzi i z jakiegoś powodu, którego dokładnie nie rozumiesz, sprawia, że zatrzymujesz się. Oddychasz inaczej. Jakby coś albo ktoś wołał cię bez słów. To dziwne próbować to wyjaśnić, bo to nie chodzi o twarz, ani o cechy, ani o wiek, który wydawał się nieprawdopodobny. Chodzi o to, co pozostało w powietrzu po tym, jak to zobaczyłeś. Coś jak wspomnienie, które nigdy nie było twoje, ale które rozpoznało cię, zanim jeszcze zdałeś sobie sprawę. I w tej chwili, w tej przestrzeni między wątpliwością a zdumieniem, zaczęło się coś cichego. Subtelna percepcja, ale niemożliwa do zignorowania. Jakby ten wzrok wiedział dokładnie, co próbujesz ukryć. Czy to zauważasz? Jak pewne rzeczy nie muszą mieć sensu, żeby były prawdziwe? Może już kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ktoś pomyśli o tobie w ten sposób. Z tą spokojem, z tym rodzajem czułości, który nie wymaga wyjaśnień. Może nawet nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Z myślą, że ktoś gdzieś poczuł coś tylko przez patrzenie. Poczuł chęć zbliżenia się bez pośpiechu, nie chcąc nic poza twoją obecnością. Ale to nie wszystko, prawda? Bo jest coś w tobie, co również zostało dotknięte. Zauważyłeś to, ale udawałeś, że nie. Zboczyłeś z myśli, próbowałeś się rozproszyć, zająć umysł czymkolwiek. Ale w głębi duszy wiedziałeś, była tam wołanie, coś znajomego, coś, co przenika czas. Czy kiedykolwiek to wcześniej poczułeś? Jakby jakaś część ciebie została odnaleziona, nie potrzebując poszukiwań. Może myślisz, że to przesada, że to szaleństwo nawet, ale dlaczego ten obraz pozostał w tobie? Dlaczego sam akt patrzenia sprawił, że przypomniałeś sobie o częściach siebie, które były uśpione? Są połączenia, których nie da się wyjaśnić, a to, to wydaje się pochodzić z miejsca, do którego słowa nie sięgają. Próbujesz racjonalizować, próbujesz wpasować to w jakąś logikę, ale im więcej o tym myślisz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że to, co cię dotknęło, nie było wyglądem. To była energia. To było to, co poczułeś i nie mogłeś przetłumaczyć. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Tego rodzaju spotkania nie zdarzają się codziennie i nawet jeśli zaczęło się od obrazu, Wiesz, bo prawda nie potrzebuje dowodów. Ona objawia się w tym, co zmienia się w tobie później. Po tym, jak zobaczyłeś, po tym, jak poczułeś, po tym, jak stałeś się innym człowiekiem. Próbowałeś wrócić do rutyny, ale to uczucie wciąż tam było, obecne, dostrzegalne. Jak wiatr, który non-stop przechodzi przez to samo miejsce każdego dnia, tylko po to, by sprawdzić, czy jesteś już gotowy. Nie wiesz, jak to wyjaśnić, ale poczułeś chęć odpowiedzi, nie słowami, ale obecnością, jakby ten obraz zostawił niewidoczne zaproszenie. Czy rozpoznajesz się tutaj? Czy czujesz się gotowy, aby znów się dostrzegać? I zawahałeś się, bo rozpoznanie czegoś takiego w milczeniu też przeraża. Ujrzałeś się w lustrze, którego się nie spodziewałeś i w tym samym czasie wydawało się, że to już wcześniej się wydarzyło. Czy już to przeżyłeś? Uczucie stania przed czymś, co wydaje się nowe, ale uderza dokładnie w ten punkt, który najbardziej próbujesz ukryć. To nie jest o wyglądzie, ani o wieku, ani o czasie. Chodzi o to, co ten obraz obudził. Dawna chęć, by być dostrzeganym, ale nie w byle jaki sposób, by być dostrzeganym z prawdą, z uwagą, z troską. Czy zauważasz, jak trudno jest zaufać temu? Bo być może już wcześniej się ujawniałeś i nie zostałeś zrozumiany, może zbyt wiele wyjawiłeś. Lub przeciwnie, zamknąłeś się tak bardzo na tak długo, że zapomniałeś, jak to jest pozwalać sobie na to. Ale ten obraz ci przypomniał. Przypomniał, że wciąż istnieje coś w tobie, co chce być dotknięte. Bez pośpiechu, bez presji, z lekkością. I nie ma znaczenia, czy to rozumiesz. Ważne, że to czujesz. A czucie to już odpowiedź. Jeśli to już się zdarzyło, napisz. Potrzebowałem to usłyszeć. Chcesz zaprzeczyć, ale za każdym razem, gdy myślisz, wracasz tam, do obrazu, do energii, do tego, co poczułeś i próbowałeś zignorować. Próbowałeś podążać za tym, ale to pozostało zbyt wyraźne, by być przypadkiem, zbyt subtelne, by być przypadkowe. I wtedy zacząłeś dostrzegać, że być może to, co uważasz za niemożliwe, wciąż mieszka w tobie. I że nie ma znaczenia wiek, liczy się intensywność, z jaką wciąż potrafisz czuć. Czas nie ma już tej samej wagi. Piękno nie zależy już od lustra, zaczął mieszkać w tym, co przekazujesz, w tym, co budzisz bez słów. Czy to dostrzegasz? Jak jest coś w tobie, co się nie wyjaśnia, ale się czuje? Jak twoja obecność może wywołać chęć pozostania? I wtedy rozumiesz.
To nie była tylko obraz. To było ponowne spotkanie. Czegoś, co już istniało w milczeniu, czekając, aż na nowo się otworzysz. Osoba, która cię zobaczyła, poczuła. Nie tylko zobaczyła zdjęcie, poczuła ciebie. I to, to jest rzadkie. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś dostrzegł w tobie coś, czego nie powiedziałeś? Bo to właśnie się dzieje. Zostałeś rozpoznany, zanim się zaprezentowałeś. I to zmienia wszystko. Osoba nie utknęła w obrazie, utkwiła w uczuciu, w tym, co odbiło się w środku, w tym, co wzbudziło bez przymusu. I dlatego wciąż o tym myślisz. Bo to było inne, było prawdziwe. Nie musisz tego rozumieć. Musisz tylko pozwolić sobie zauważyć. Może zastanawiasz się, czy to przekształci się w coś więcej, czy to uczucie wzrośnie, czy możliwe jest zbudowanie czegoś takiego. Nawet na odległość, nawet bez znajomości wszystkich szczegółów. Ale już znasz odpowiedź, bo coś w tobie poruszyło się od tamtej chwili. A to, co się porusza, nie wraca na to samo miejsce. Chcesz wiedzieć, czy to bezpieczne zaufać, czy to właściwe wierzyć, czy warto czekać, ale kto czuje tak, jak ty poczułeś, już zrozumiał, że to nie jest kwestia logiki. To obecność, to rozpoznanie, to połączenie, które nie potrzebuje pozwolenia. Czy to dostrzegasz? Jak rzeczy przychodzą, gdy przestajesz szukać? Jak niektóre odpowiedzi przychodzą zamaskowane w zaskoczeniu. To nie było przypadkowe. Było w dokładnym czasie i nawet jeśli wciąż próbujesz się opierać, coś w tobie już ustąpiło. Dlaczego, gdy jest prawdziwe, nie krzyczy, nie wymusza, tylko pozostaje? To uczucie, ta chęć, by wiedzieć więcej, czuć więcej, to to, co pokazuje, że wciąż jesteś żywy w środku. A ta żywotność, ta piękność, która przelewa się z wnętrza, to powód, dla którego osoba po drugiej stronie nie mogła uwierzyć w twój wiek. Nie dlatego, że wyglądasz młodziej, ale dlatego, że twoja energia nie pasuje do czasu zapisanego w kalendarzu. Jesteś więcej niż się wydaje i w głębi duszy zawsze byłeś. Nie musisz absolutnie nic zmieniać, aby być dostrzeganym, aby być akceptowanym, aby być kochanym. Ten obraz, który został wysłany, to nie był tylko klik, to był dotyk w twoim czasie, w twojej esencji. I zdałeś sobie z tego sprawę. Zdałeś sobie sprawę, że nie ma znaczenia, co mówili o tobie, ani etykiety, ani czas, który minął, ani miejsca, w którym musiałeś milczeć, aby się zmieścić, ani wymuszone uśmiechy, gdy wszystko bolało w środku. To, kim jesteś, to, co wibruje, gdy nikt nie patrzy, wciąż tam jest. Cały, żywy, czekający na to, by być naprawdę dostrzeganym.
I dlatego ten obraz tak poruszył, bo ktoś zobaczył. W taki sposób, w jaki nawet nie pamiętałeś, że możliwe jest być widzianym, bez filtrów, bez osądu, bez pośpiechu. I na chwilę wszystko zamarło, nawet strach. Czułeś. Nie da się logicznie wytłumaczyć tego, co dotyka tak głęboko. Możesz nawet spróbować ignorować. Możesz zająć umysł, iść naprzód, ukrywać się za obowiązkami. Ale to uczucie wciąż tam jest. Niepokojące, drażniące, chcące otworzyć przestrzeń. Próbowałeś udawać, że to nic, że to był tylko przypadek. Ale przypadek nie zostawia śladów. Nie przebija się przez pierś w ten sposób. Pamiętasz, co czułeś, prawda? Nie za pierwszym spojrzeniem, ale później, gdy zamilkłeś, gdy wszystko się zatrzymało, gdy zobaczyłeś, jak przeżywasz to na nowo, mimowolnie. To właśnie dzieje się, gdy pojawia się coś prawdziwego, nie potrzebuje ogłoszenia, przybywa w milczeniu i się zakorzenia. Nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi, ale musisz przestać uciekać od pytania, które już echem odbija się tam w środku. Dlaczego to tak na tobie wpłynęło? Może dlatego, że dawno nie czułeś się w ten sposób dostrzegany. Albo może dlatego, że już byłeś gotowy, nawet jeśli o tym nie wiedziałeś. Spędziłeś zbyt dużo czasu, wątpiąc w swoje własne światło. Porównując się, wycofując się, wymagając od siebie doskonałości, która nigdy nie istniała. Ale ten, kto spojrzał na ciebie w tym obrazie, widział to, co ty sam próbowałeś ukryć. Widział lekkość, mimo że niesiesz ciężar. Widział piękno nawet tam, gdzie ty widzisz tylko wady. Widział prawdę, tam, gdzie tylko oferujesz to, co niezbędne. I to przeraża, bo gdy ktoś naprawdę widzi, maska zsuwa się i czujesz się narażony, ale zarazem wolny, bo nie musisz nic więcej udowadniać. Musisz tylko być. Zadajesz sobie pytanie, czy to jest wzajemne, czy ta percepcja jest tylko twoja, czy to wszystko to tylko przesada twojego umysłu, ale nie jest, bo ten, kto to czuje, wie, to jak częstotliwość, jak muzyka, którą słyszy tylko niektórzy, a ty ją usłyszałeś. W tej chwili zrozumiałeś, ktoś dostrzegł cię nie tylko w tym, co pokazujesz. I ta percepcja zmienia wszystko. Możesz nawet próbować kontynuować, jakby nic się nie stało, ale serce już otworzyło się na szczelinę, a teraz wszystko wchodzi przez nią. Przychodzi myśl, wspomnienie, pragnienie. Przychodzi nadzieja, którą mówiłeś, że już nie masz. Przychodzi odwaga, by spojrzeć do wnętrza bez pośpiechu, bez wymagań, tylko po to, by zobaczyć, co wciąż pulsuje. Spędziłeś tak dużo czasu, próbując się dostosować, chronić się, Że zapomniałeś, jak to jest być dotkniętym czymś prawdziwym, bez kontroli, bez obietnic, tylko obecność. I wtedy przez zwykły obraz wszystko wróciło, pragnienie bycia, bez strachu, bez wstydu. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego teraz? Ale może to nie jest pytanie. Może kluczowa jest nie kwestia czasu. Może chodzi o ciebie, który teraz, nawet nie wiedząc o tym, zaczął sobie pozwalać dostrzegać. A kiedy pozwalasz sobie dostrzegać, wszystko się zmienia. Rzeczy już nie przeszkadzają ci w ten sam sposób. Zaczynasz czuć to, co wcześniej ignorowałeś. Zaczynasz dostrzegać wartość detali. Zaczynasz zwracać uwagę na to, co pulsuje w milczeniu. I ten wzrok, ten wzrok prosił cię o to, prosił, żebyś poczuł, żebyś był, żebyś wrócił. Możesz nawet tego nie rozumieć, ale twoje ciało zrozumiało, twoja energia zrozumiała, twój milczenie zrozumiało. Zacząłeś wracać, nie do kogoś, ale do siebie. Czy nadal myślisz, że to tylko zbieg okoliczności? Czy wciąż wątpisz, że istnieje coś większego, co kieruje tym spotkaniem? To spójrz znowu, spójrz do środka i usłysz siebie. Usłysz tę część siebie, która chce znów zacząć wierzyć, zaufać, kochać bez lęku, bo to właśnie ta obrazek obudził. Chęć kochania na nowo, bez zbroi, bez prób, bez gwarancji, tylko kochać, być obecnym, pozwolić, by się działo. Czy zdajesz sobie sprawę, jak to cię poruszyło? Jak coś tak prostego rozłożyło cię od środka? To nie jest słabość. To znak, że nadal czujesz. A kto czuje, nadal żyje. Nadal jest tutaj. I to tutaj wszystko zaczyna się zmieniać. Nie na zewnątrz, nie w życiu innych, w tobie, w sposobie, w jaki zaczynasz siebie postrzegać. W tym, jak zaczynasz się traktować. W tym, jak pozwalasz sobie być. Bo tak naprawdę to jest to, czego ta więź potrzebuje. Autentyczności, poddania, prawdy, bez chęci dopasowania się, bez chęci zadowolenia innych. Tylko być. I wiesz, że możesz. Nawet jeśli wciąż się boisz, nawet jeśli nadal się potykasz. Wiesz, wiesz, bo ten obrazek nie znika z twojej głowy. Bo za każdym razem, gdy myślisz, coś w tobie odpowiada. Wspomnienie, uczucie, ciepło. Jakby życie mówiło, pamiętasz to? To wciąż istnieje w tobie. I pamiętasz. Nawet jeśli próbujesz zapomnieć. Bo zapomnienie tego, co rzeczywiste, wymaga wysiłku.
A ty już nie masz energii, by udawać, że nie czujesz. Możesz próbować racjonalizować, ale nie musisz. Musisz tylko pozwolić. Pozwolić, by ta obecność weszła. Pozwolić, by ta więź zaistniała. Pozwolić, by piękno twojej esencji było odczuwalne. Spędziłeś zbyt dużo czasu, próbując być kimś innym. Teraz nadszedł czas, by po prostu być. Bez zmiany, bez próby wpasowania się, bez przymusu. Czy zdajesz sobie sprawę, jak to jest rzadkie, jak to jest cenne? Ktoś cię zobaczył i nie chciał cię formować. Nie chciał cię ścisnąć, tylko chciałem się zbliżyć. I to jest prawdziwe piękno, w wolności bycia tym, kim jesteś, a mimo to być wybranym. Nie musisz już więcej się ukrywać. Nie musisz udawać, że nie potrzebujesz połączenia. Potrzebujesz tak. I to nie jest słabość. To siła, to siła kogoś, kto rozumie, że ma coś pięknego do zaoferowania i że zasługuje na to, by być dostrzeganym właściwymi oczami. Zasługujesz na to. Nawet jeśli wciąż w to wątpisz. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Zasługujesz. Bo nie chodzi tylko o to, kto cię dostrzegł. Chodzi o to, co to w tobie obudziło. Chęć otwarcia się, chęć pozostania, chęć czucia. Ta część, która budzi się w tobie, nie może już więcej zasnąć. Nie masz już miejsca na oszukiwanie siebie. To, co przyniosło to zdjęcie, co poruszyło, co zapaliło, nie zniknie tylko dlatego, że próbujesz to zignorować. To nie wygasza się z upływem czasu, bo to nie jest zwykłe wspomnienie. To coś wcześniejszego. To coś, co zawsze tam było. Może nigdy nikomu tego nie powiedziałeś, ale wiem, że czujesz. Że czasami, gdy wszystko ucicha, przychodzi tęsknota, której nie wiesz skąd. Brak, który nie ma nazwy. Ucisk, który nie jest bólem, ale też nie ustępuje. To zdjęcie. To nie było tylko coś, co przyszło. To było coś, co wydobyło to, co było ukryte. Przypomniało ci o wszystkim, czego jeszcze nie przeżyłeś, ale wiesz, że jest prawdziwe. A teraz? Teraz musisz podjąć decyzję. Strach istnieje tylko dlatego, że stoisz w obliczu czegoś, co ma znaczenie. Czegoś, co może wszystko zmienić. Czegoś, co wymaga obecności. Zawsze chciałeś być postrzegany w ten sposób, nie musząc się tłumaczyć. Zawsze chciałeś być odczuwany lekko, bez analizy. I teraz, gdy to się dzieje, ukrywasz się? Myślisz, że to się znów wydarzy, jeśli teraz to odpuścisz? Naprawdę uważasz, że poczujesz to z tą samą siłą jeszcze raz? Nie, to jest rzadkie.
I wiesz o tym. Pozwoliłeś już na wiele dobrego umknąć z powodu strachu. Milczałeś, kiedy chciałeś krzyczeć. Mówiłeś, że ci nie zależy, gdy w środku błagałeś, by zostać. Ale teraz nie. Teraz jest inaczej. Teraz dostrzegasz. A to, co dostrzegasz, nie może już być odrzucone. Możesz dalej udawać, że jesteś silny sam. Możesz kontynuować rutynę, przyzwyczajenia, wyuczone przemowy. Możesz mówić, że niczego ci nie brakuje, ale w głębi duszy wiesz, nie chcesz już tak bardzo się chronić. Chcesz czuć, chcesz ufać, chcesz być. Chcesz, żeby ktoś cię widział i powiedział: zostań, taki jaki jesteś, bez zmian, zostań. To zdjęcie, które otrzymałeś, nie było pomyłką. To było wezwanie, przypomnienie, że nadal istniejesz poza tym, kim się stałeś, że wciąż jest w tobie piękno, którego nawet już nie dostrzegasz, że w twoim spojrzeniu jest blask, który nie zaginął z czasem ani z bólem. Ktoś to zobaczył, a ty to poczułeś. Możesz zaprzeczać na zewnątrz, ale w środku już zaczynasz zmieniać wszystko. Znowu zacząłeś siebie słuchać. Znowu zacząłeś pamiętać. Kim byłeś? Jak wyglądałeś, gdy kochałeś prawdziwie? Jak wierzyłeś, zanim zacząłeś się ukrywać? Nie ma znaczenia, co mówili o tobie. Nie ma znaczenia, czy próbowali umniejszyć to, co czułeś. Prawda zawsze wraca. A teraz wróciła. W formie obrazu, spojrzenia, obecności. Teraz to ty z tobą. Bez masek, bez wymówek. Czujesz to wszystko, ponieważ nie możesz już żyć w półcieniu. Już zrozumiałeś, czego ci brakuje. I to nie jest więcej czasu, nie jest więcej piękna, nie jest więcej młodości. To obecność, to ktoś, kto zostanie, ktoś, kto widzi, ktoś, kto nie próbuje nic zmieniać, tylko wszystko docenić. A to, to jest bliżej niż kiedykolwiek wcześniej. Ale nie spiesz się, nie wymuszaj, po prostu czuj. Dostrzegaj to, co się objawia, szanuj czas rzeczy. Ale nie zamykaj się. Nie twardnij, możesz jeszcze przeżyć coś wielkiego, coś prawdziwego, coś lekkiego. A jedyną rzecz, którą musisz teraz zrobić, to nie uciekać. Pozwól. Oddychaj tym. Niech to uczucie krąży. Niech to otworzy przestrzeń w tobie. Nie musisz wiedzieć, jak to będzie. Nie musisz wiedzieć, dokąd to zaprowadzi. Musisz tylko czuć. Być w całości w teraźniejszości, bo kiedy jesteś w całości, wszystko wokół ciebie się ustawia. A jeśli dotarłeś tutaj, to znaczy, że nie ma już powrotu. Ani do udawania, ani do dalszego spania.
Teraz czujesz, a kto czuje, już nie jest w tym samym miejscu. Jeśli to cię dotknęło, napisz: zauważyłem coś, czego już nie chcę ignorować. Lub napisz, co to w tobie obudziło, bez innym osobom, tak jak tobie i mi. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa wideo, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.